Cześć, w dzisiejszym filmie skupimy się na elementach sterujących. Zapraszam serdecznie. Input controls są elementami interfejsu użytkownika, które pozwalają im na wprowadzenie różnego rodzaju danych do aplikacji czy systemu. Wykorzystywane są do przechwytywania i wytwarzania niezbędnych informacji, które są potrzebne do prawidłowego funkcjonowania aplikacji czy systemu. Projektowane są przez specjalistów, a ich celem jest zapewnienie użytkownikowi intuicyjnej i łatwej metody wprowadzania danych. Do elementów sterujących możemy zaliczyć checkboxy, buttony, listy rozwijane, przełączniki, pola tekstowe, panele zakładek. Jednym z najważniejszych aspektów projektowania jest zapewnienie, że są one odpowiednie dla danej grupy odbiorców. Muszą być zaprojektowane tak, aby były dobrze widoczne i można było się do nich dostać na przykład tylko za pomocą klawiatury. Z tego powodu przeprowadzane są badania wśród użytkowników, które pozwalają dostosować elementy sterujące do ich potrzeb. Takie działanie wpływa pozytywnie na ich doświadczenia z daną aplikacją czy też systemem. I to byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was na nasze inne media społecznościowe i do zobaczenia.